Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pani Anno. Odpowiadam na Pani pytanie. Czy uda nam się zatrudnić brakujących T L Full-Stack Developerów do końca lutego? Dobrze. Czy uda się Wam, czy uda się Wam zatrudnić brakujących w T L Full-Stack Developerów do końca lutego? Czy do końca lutego uda się zatrudnić brakujących w T L Full-Stack Developerów? Czy się uda? Aha. Czy się uda? Tak, tak. O, <laughs> tak, ale o. <laughs> No tak, karty przewrotnie bardzo odpowiadają. Też ja może za szybko tutaj już się cieszę, ale tak. Jeżeli chodzi o to, czy do końca lutego się uda, to jest na tak karta głupca. Jak najbardziej, to jest karta nowej drogi, karta nowych początków, nowej drogi, nowych początków z nowymi osobami. Jak najbardziej. Tutaj jest, bo ta karta też mówi o cykliczności, o tym, że jakby po każdej burzy przychodzi słońce, ale również jakby taki świeży powiew bardzo fajnej energetyki, tak. To jest karta mówiąca o tym, że wszystko jest możliwe i los jest w naszych rękach, tak? A wszechświat nam sprzyja, także jak najbardziej. Nowe początki, super karta, zdecydowanie. Co jest na nie szóstka buław? No właśnie, tylko ażeby Państwo się słomianym zapałem jakby nie wykazali, tak? Bo tu będzie radość, że wow, ale fajnie, są, są fantastyczni ludzie i oni naprawdę jakby się nadają do nas, tak? Pasują. Natomiast, a żeby tutaj, proszę być jednak, no właśnie, nie tak jak ja, od razu się ucieszyłam, tak jak zobaczyłam kartę głupca, no a dopiero później z-, się zorientowałam, że jednak no tak kolorowo to nie będzie. Trzeba być jednak czujnym, tak? Nawet jeżeli wszystko idzie super i, i te osoby będą naprawdę tak a jak, jakby atrakcyjne pod kątem e, zawodowo-finansowym, ta, <laughs> zawod, znaczy no zawodowym, tak? Pod kątem zawodowym, e, czy też szukania pracownika, to proszę się nie wykazywać tylko słomianym zapałem, bo może coś takiego towarzyszyć, a nie warto, tak? Bo tutaj nic dobrego z tego nie wyjdzie. E, po prostu, na, bo ten, znaczy o co chodzi? I tak finalnie będzie super, ale ten słomiany zapał może po prostu spowodować niestety rozczarowanie, tak? Bo y, zbyt mocno będziemy na przykład wierzyć w jakąś osobę, czy też jakieś osoby, a tu się okaże, że jednak no troszeczkę wychodzi no nie tak, jakbyśmy chcieli, nie tak, jak nam się wydawało, nie tak, jak od razu założyliśmy, tak? Także tutaj należałoby jednak mimo tych radości, bo rzeczywiście one będą, tak? I sukcesów, to słomiany zapał należy trzymać gdzieś tam e, na wodzy, tak? Bo po prostu e, to będzie, jeśli nie, to będzie generował on rozczarowanie. A karta Rada mówi o tym, że właśnie to rozczarowanie się nie pojawi, jeżeli Państwo będą na spokojnie do tego podchodzić. Cieszę się, ale jestem czujna, czujny, tak? To takiej zasadzie. No i tu dołożyłam jeszcze jedną kartę, dziesiątkę denarów. Fantastyczna karta.
Najlepsza w sprawach zawodowo-finansowych, tak, i takich właśnie różnych biznesowych, gospodarczych, e, jaka w ogóle mi wychodzi w tarocie, bo to jest karta bardzo dużych jakby sukcesów, rozwoju. E, mówi o, o tym, że świetne decyzje podejmujemy, że mamy super zespół, który przy-, będzie generował bardzo duże korzyści finansowe, tak? Na takiej zasadzie. Tutaj to jest karta bardzo dużych korzyści finansowych, tak? Bardzo dużych finansów, e, radości ogromnej, ponieważ wszystko idzie tak, jakbyśmy w marzy-, po prostu sobie, e, no tak jak tego pragniemy, tak? Czyli tutaj jest super karta dziesiątki denarów, jak najbardziej. Czyli czy się uda do końca lutego? Tak, jak najbardziej. Będą super ludzie, tylko żeby się nie wykazywać sumem zapałem, bo potem będzie rozczarowanie. A jeżeli będą Państwo czujni, to rozczarowania nie będzie, ale za to będą zyski ogromne finansowe. No tak to wygląda. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, życzę jak najszybszego zatrudnienia tych deweloperów. E, no i cóż, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.